Na wczorajszym live dostawałem masę wiadomości, czy nagram reakcję na filmik 1008 spotkań z Pokemonami. Kurka. Oczywiście, że tak. Cały klip jest dostępny na oficjalnym kanale Pokémon. Zaczynamy od gier Red i Blue. Spotkanie z pierwszym Pokémonem, Pikachu. Od tego się wszystko zaczęło. Całe Pokémony, wow! Black and White, Diamond i Perła, Scarlet Violet. 1008 spotkań z Pokémonami. Numer 1. Bulbasaur, Charmander, Squirtle. Startery wszystkie z poszczególnych generacji, wow! Mamy również Pikachu, Alola, Diamond i Perła, Emerald, Ruby, Sapphire, Red, Blue, Yellow. Okej, wszystkie spotkania, wszystkie Pokémony na dziko, które mieliśmy na początku, które spotykaliśmy na swojej drodze do zostania mistrzem Pokémon. Wow, ewolucja robaków, pięknie. Uff, ale ładnie to zrobili, normalnie nostalgia, powrót przez wszystkie regiony Pokémonów. Trevenanty, miałem nawet Shiny Trevenanta podczas mojego Shiny Huntingu w Pokémon X na Nintendo 3DS-ie. Kamienne Pokémony kryjące się w jaskiniach. Wow, Jynx jeszcze <laughs> po zmianie koloru. Love Disc. Wodne Pokémony. O tak. Tu jest nawet Pokémon w wersji chińskiej. Wodne Pokémony. Oj, na tym Wailmerze się polowało w Pokémon Ruby, Sapphire, Emerald i pod wodą Clamperl oraz Relicanth. Pustynia, tutaj lawa w Pokémon Black and White. Uuu. Musimy zrobić sobie w ogóle rozgrywki na moim Nintendo 3DS-ie. Będzie nowa seria, przechodzenie wszystkich gier na Nintendo 3DS-ie. Powrót. Relaxo, Pokémon Snorlax na Pokeflecie. Trzeba było zagrać, żeby go obudzić. Kecleon, Pokémon Kameleon, który blokował nam drogę na moście w Emerald, Ruby, Sapphire, Black and White, Grzybki, Stunfisk, Pokémon Sword and Shield, Pokémon Fire Red, Leaf Green, Strefa Safari, Skamieliny w Pokémon Diamond i Pokémon Pearl, Pokémon Brilliant Diamond, Shining Pearl, Pokémony z regionu piątej generacji, jajka Pokémonów z drugiej generacji i czwartej. W ogóle czemu nie kontynuują Baby Pokémonów? To jest ciekawe, wow. Jeszcze stare sprite'y Pokémonów z pierwszej generacji. To wygląda mega super. Ewolucja Charmandera, naszych starterów. Charizard, jeszcze stary sprite, wow. Marshtomp, mój ukochany Pokémon, tam gdzieś jego maskotka jest u mnie w zabawkach. Startery z piątej generacji, szóstej generacji, siódmej generacji.
Ósmej. <laughs> Dziewiąta to jest w ogóle już teraz Paldea. Tutaj trzeba było tradować się Pokemonami, aby one mogły ewoluować. Trzeba było mieć specjalny link cable do Game Boya. Tutaj ewolucje za pomocą specjalnych kamieni, Pikachu w Raichu. Pozostałe Pokemony ewoluują. Wow! Tutaj bawiliśmy się z naszymi Pokemonami, żeby zdobyły punkty przyjaźni i z pomocą miłości mogły ewoluować. <laughs> Niektóre Pokemony ewoluowały poprzez użycie innych przedmiotów. Tu na przykład trzeba było obrócić konsolę na naszym Nintendo 3DS-ie, aby on ewoluował. Wszystkie ewolucje za pomocą kamieni ewolucyjnych. Pozostałe Pokemony, niektóre mogły ewoluować w ciągu dnia, inne w ciągu nocy. Różne warianty, różnice między płciami Pokemonów. Wow. Pory roku, Pokemon Pory Roku, Pokemon Filiżanka, również różnice. Pokemon Rotom, który przejmował władzę nad urządzeniami elektrycznymi, był Pokemon Pralka, o Vivillon, różne warianty jego regionalne. Anowny, Alcremie, Kremówka, tyle Pokemonów, tyle wariantów Spindy jest w grach Pokemon, że szok normalnie. Castform, w zależności od pogody. Tutaj Cramorant plujący <laughs> Pokemonami. I czas na alolańskie Pokemony. Alolański Miał, Sandshrew, Geodude. Mamy kilka z nich złapanych. Wow, ale super. Powrót do Galar. Ponyta, galariańskie Pokemony, Weezing. Wow, Zigzagoon, Obstagoon. Epicko. Hisuańskie Pokemony z gier Pokémon Legends Arceus. No tutaj też musimy powrócić do tej gierki. Shiny Huntingi na kanale Hikomikos. Wbijajcie codziennie. Ultra dziury czasoprzestrzenne w Pokémon Ultra Sun i Pokémon Ultra Moon. No tutaj ten wątek ominęliśmy. Musimy przejść w końcu tę grę również w serii. Będę teraz wrzucał codziennie odcinki na kanale Hikomikos, żeby było dużo kontentu i codziennie live'y spróbujemy cisnąć na tyle, ile nam się to uda. Articuno, Zapdos, Moltres, galariańskie wersje tych Pokémonów, Mewtwo, Entei, Raikou, Suicune, Lugia, Ho-Oh. Wow. Pokémon Heart Gold i Soul Silver też musimy przejść. Latios, Latias, Groudon, Kyogre. Wersję Alpha. Dioksysy. Strażnicy Jeziora. Czas i Przestrzeń, Dialga Palkia. Giratina i Strażnik Niebios. Trzej Muszkieterowie. Zekrom, Reshiram, Pokémon Czerń i Biel, Kyurem, Xerneas, Yveltal, Zygarde. Wow. Silvally, Tapu Koko, Tapu Lele, Tapu Bulu, Tapu Fini, Solgaleo, Lunala, Necrozma. Ultra Necrozma, Zacian, Zamazenta i Eternatus. Kubfu, Calyrex.
Wow. Arceus i wszystkie jego formy. Celebi, Jirachi, Darkrai, Victini, Marshadow, Zarude, Mew, Shigeki Morimoto, twórca Mew. Kiedyś miałem okazję go spotkać na żywo na festiwalu Nintendo. Wow. <laughs> Witamy w regionie Uwa. Szkoła, Akademia Uwa, region Paldea. Tak jest, cała seria Pokémon Fiolet jest u mnie na kanale, macie link do playlisty w opisie filmiku. Sprigatito, Meowscarada, Fuecoco, Skeledirge, Quaxly, Quaquaval, Lechonk, <laughs> Spidops, Paumo, ile Pokemonów, Maushold, nasz <laughs> Pokémon Oliwka, Pokémon Chlebek, Pokémon Papuga, NACL, Armarouge, Charcadet, wow. Wspaniale. O, Mabosstiff. Tak. <laughs> Toedscool. Krabik, nasza papryczka chili. <laughs> O, Flittle, mamy go shiny. Tinkaton, Tinkaton, tak, Tinkaton. Dugtrio, <laughs> ten, Boże. Ile Pokemonów, ile wspomnień z całej serii w regionie Paldea. Glimmora mamy shiny, Houndstone'a również mamy shiny. Mamy 73 shiny w ogóle w tej grze. Tatsugiri jeszcze, Annihilape'a też mamy, Woopera też mamy shiny. No jeszcze trochę jest do zebrania. Screaming Tail, Fluttermane, Volcarona, Elektryczny Magnemite, Starożytny Delibird. No widzicie, Iron Handsa mamy, tego też mamy shiny, tego też mamy shiny, tego też mamy shiny. Tego będziemy polować, bo jego bym chciał w wersji shiny zdobyć jak najbardziej. Baxcalibur, ostateczna ewolucja. I co teraz? <laughs> Haha, oczywiście. Nasz kolega z pieniążek Gimmighoul Coin. Ewolucja w Gholdengo. Brakuje mi trochę jeszcze właśnie tych coinów, żeby zrobić jego ewolucję. Potrzeba ich aż 1000, właśnie tak jak tutaj gra nam mówi. Legendarne Pokemony z regionu Paldea. No to musimy kijki jeszcze pozbierać po drodze. Tego też mamy i tamtego też mamy w wersji Shiny. Koraidon i Miraidon jest niestety Shiny Lock zablokowany. No naprawdę. Fajna retrospekcja przez wszystkie złapania. Czy złapałeś je wszystkie? Ja złapałem. Wow. Wow. Ale epicko przebrnęliśmy przez wszystkie Pokemony. Wszystkie spotkania Pokemonów. No naprawdę. Dajcie znać, jakie wy macie najlepsze wspomnienie z Pokemonami, które gry są wasze ulubione i co chcielibyście zobaczyć jako pierwsze na moim kanale w Zagrajmy na Nintendo 3DS-ie w Pokemony. Mam wszystkie gry.
Także jeśli o to chodzi, to nie będzie żadnego problemu, żeby je ograć. I oczywiście również będziemy grać w pozostałe gry, jak Shining Pearl na Nintendo Switchu, ale najpierw przejdziemy klasyczne na 3DS-ie. Także napiszcie w komentarzu, które serie byście chcieli zobaczyć w pierwszej kolejności, a my widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, na razie, cześć!